Hej, zróbmy sobie unboxing przesyłki, którą mama mi podała na busa. Taka torba. I tutaj też coś jest, bo no tak, banany. Dużo jest, spoko. O, kocham awokado. Kocham awokado, więc dostałam trzy awokado. Żelki, kwaśne gwiazdki. Czekolada gorzka. Ja lubię gorzką, także don't judge me, ja ba- mi bardzo smakuje. Kurde, jajka! Ja mam już cztery jajcarki jajek. Dostałam piątą, ja nie wiem, ja chyba muszę zacząć jeść jajka codziennie po pięć. Może zrobię sobie jakąś jajecznicę albo omlet, może nie wiem. I żeby nie było, że nie ma tutaj żadnych słoików, to proszę bardzo, jest słoik z sałatką jarzynową. Też uwielbiam. Także mamy sałatkę jarzynową, słoiku po majonezie, pół chleba, masło do chleba, kiełbasa również do chleba. Kolejny słoik, mamy tutaj bigos. Taki bigos, proszę bardzo. Jest bigos, jest w słoiku po miodzie, no bo dlaczego nie? Może być. <laughs> I chyba buty. Kurde, chciałam je mieć na Sylwestra i, i, i w sumie nie miałam, bo, bo zostały w domu i teraz mi je wysłali, znaczy podali mi te buty na busa. Fajnie, bo w sumie myślałam, że je zgubiłam. Piszcie w komentarzu, czy chcecie więcej przesyłek, e, czy chcecie więcej unboxingów przesyłek z busa. Czy nie. Dobra, tyle.